Doczekać. A dzisiaj, dzisiaj wykonywałem nerwowe telefony do Jurka, w którym miejscu skończyliśmy, bo szczerze wam powiem, że to już było tak dawno temu, że no nie, czterdzieści lat bez przesady, bez przesady. czterdzieści lat nie było, ale, ale miałem duży problem, żeby, żeby złapać to, w którym miejscu skończyliśmy. Wiem, że, wiem, że o prześladowaniach rozmawialiśmy. Myślę, że dociągnęliśmy do Pliniusza, tak? Chyba o Pliniuszu rozmawialiśmy, tak? Czyli mamy, czyli, czyli weszliśmy powoli w drugi wiek.
Zostawiłeś nas pytanie.
Z pytaniem, tak? O, z jakim pytaniem?
A, nie pamiętasz?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Skąd się wzięło zło na świecie?
A, właśnie. Skąd się wzięło zło na świecie? No właśnie.
tak, Potem, potem był projekt Prawda i była odpowiedź na to pytanie.
No, skąd się wzięło zło?
No, no to zaczynasz długą dyskusję teraz.
Brak dobra, nie?
No, bardzo dobrze. Zło to brak dobra. Bardzo fajnie. No. Brak dobra. To jest bardzo dobra odpowiedź.
Efekt złego wyboru.
Bóg jest tylko dobry, tak? Bóg wszystko stworzył. Kiedy stwarzał, mówił, że jest dobre. Kiedy wszystko już zakończył, powiedział, że to wszystko jest bardzo dobre. To skąd zło?
Nieposłuszeństwo.
Hmm? Skąd ono się wzięło?
Z nienawiści do drugiego człowieka.
Jeżeli Bóg jest tylko dobry, tak? Bóg jest dobry, tak?
I wszystko
Stworzenie, wszystko co stworzył, tak?
Było dobre.
Jest dobre.
Albo zazdrości.
To skąd się wzięło zło?
Od diabła.
Ze złych, złych wyborów.
Z naszej
Diabeł był zły od początku?
Nie. Nie. W momencie buntu.
Boga, nie?
Od człowieka. Z naszej grzesznej natury.
Porzucenie Boga.
Porzucenie Boga.
Porzucenie Boga.
Drogi Boga.
Zbuntowanie się przeciwko Bogu.
Skąd się wzięło zło? Jak
Porzucenie dobra daje automatyczny efekt zła. Tam, gdzie nie ma dobra, musi być się pojawić coś, co, co jest brakiem dobra.
Jeżeli w ogóle nie było zła, wszystko, jeżeli zło to jest brak dobra, Bóg jest dobry, wszystko co stworzył jest dobre, więc wszystko było dobre.
Zło powstało wtedy, gdy diabeł skusił człowieka i człowiek zbuntował się przeciwko Bogu.
No to wcześniej sam diabeł się
Sam diabeł się zbuntował. Już
Ale diabeł już był.
Czyli skąd się wzięło zło?
A no to jest wypędzony, nie?
Było, No, ale Skąd się wzięło w takim razie w nim?
skąd się wzięło zło?
Skąd się zło wzięło w nim?
Ambicja.
No, jeśli nie byłoby zła, tak, dobro, zło, tak, ale skąd, skąd się to mogło wziąć?
Ambicja i pycha.
Jak to mogło powstać?
Diabeł chciał dorównać Bogu.
Nie diabeł, tylko Lucyfer.
Chciał być równy, chciał dorównać. No.
Nie, w tym momencie jeszcze nie było. W momencie, jak chciał dorównać Bogu.
Poczuł się zazdrosny o człowieka.
Jeszcze człowieka nie było.
Nie, człowieka nie było.
Jeszcze człowieka nie było.
Chciał być, zło powstało wtedy, gdy anioł chciał być taki jak Bóg.
Nie. Wcześniej. Wcześniej. Dużo wcześniej. Oczywiście.
Mhm. Słuchajcie, nie, to nie jest nasz temat, więc nie chcę, nie chcę was dłużej trzymać, ale jest coś, co zakładało możliwość pojawienia się zła. Co to było?
Wolna wola.
Wolna wola. Wolna wola. Tak? Dlaczego Bóg obdarzył istoty duchowe wolną wolą? Tak? Dlaczego aniołowie i ludzie otrzymali wolną wolę?
Żeby mieć wybór decyzji.
Dlaczego?
Bóg chce, żebyśmy go dobrowolnie, z miłości do Niego wielbili.
Z miłości, no, że, że...
Uwielbianie
Bóg jest miłością, wszystko stworzył z miłości i człowieka stworzył do relacji ze sobą.
Miłość.
Tak? Do relacji ze sobą, do miłości. A miłość jest tylko wtedy możliwa, jeśli jest możliwość wyboru. Tak? Wszystkie zwierzęta, one się posługują czymś takim, co się nazywa instynkt. One nie mają wolnej woli, mają instynkt, który, który, który nimi kieruje.
kieruje postępowaniem.
Człowiek otrzymał wolną wolę i w wolnej woli istniała możliwość wyboru zła. Tak? I niestety człowiek to wybrał. Czyli to była możliwość, zło nie istniało od początku. Zło było możliwością, która pojawiła się w wyniku złej decyzji, braku dobra.
To efekt złego wyboru. Złego wyboru.
Kiedy człowiek odrzucił dobro, pojawiło się zło. Tak? Czyli zła nie było od początku. Zło pojawiło się w momencie wyboru poprzez wolną istotę, która źle wybrała. Wtedy zło, jakby można powiedzieć, ukonstytuowało się, powstało i zaczęło funkcjonować.
Decyzja człowieka.
Czyli zło nie jest wieczne.
Podszedł do diabła.
Zło nie jest wieczne. Tak? Jest to zrozumiałe? To jest bardzo ważne, dlatego że musimy mieć świadomość tego. Mówiliśmy troszeczkę o gnozie. Mówiliśmy o gnozie, tak? Mówiliśmy o gnozie. Różne systemy, systemy, które dzisiaj także w świecie, w systemie, systemach różnych religijnych, w kulturze funkcjonują, one mówią, że zło i dobro istnieją i one są w jakiejś równowadze, tak? To są te, te wschodnie idee, chińskie idee dwóch sił, które próbują się w równowadze utrzymać, tak? Że jest to zło i to jest dobro. Ale to jest nieprawda. Bo Bóg jest dobry i jest tylko dobry i Bóg jest wieczny, czyli dobro jest wieczne, a zło się pojawiło w pewnym momencie i zło nie będzie wieczne. Dlatego, że przyjdzie taki moment, o tym mówi Boże Słowo w Księdze Objawienia, że zło wraz z diabłem, wszystkimi zbuntowanymi aniołami zostanie wrzucone do jeziora ognistego i to jest druga śmierć.
Zostanie strącone.
Nie będzie.
Czyli będzie taki moment, kiedy zostaniemy uwolnieni od zła i od wpływu zła. Tak? Także to jest ważne, żebyśmy, żebyśmy to wiedzieli, skąd się wzięło zło. Że ono wzięło się z możliwości wyboru złego. I tak naprawdę zło jest jakby pomnażane zawsze, kiedy jest dokonywana zła decyzja. Tak? Ono ustanawia, ta zła decyzja ustanawia, ustanawia zło. Bóg, możemy powiedzieć, że Bóg podjął bardzo duże ryzyko. Bóg podjął bardzo duże ryzyko, dając człowiekowi wolną wolę. Ale z drugiej strony yy, my doskonale to rozumiemy, dlatego że jako ludzie stworzeni na Boży obraz i podobieństwo zostaliśmy stworzeni ze zdolnością do kochania i z potrzebą bycia kochanym. I wiemy, że miłość to jest coś, co w relacji jest wolną decyzją drugiej osoby. Nie da się nikogo zmusić do miłości. To nie jest miłość wtedy. Miłość jest wtedy, kiedy ktoś chce kochać. Tak? To jest jego wolna decyzja. Więc zobaczcie, że tak naprawdę, bo tak jak jest napisane, że wszelkie ojcostwo bierze swój przykład od Boga, tak samo wszelkie relacje biorą swój przykład od Boga. I, i my możemy doświadczać tego, tego ryzyka. Bo kiedy zdecydujemy się zbliżyć do drugiej osoby, tak? Kiedy zdecydujemy się kochać drugą osobę, e, nigdy nie mamy gwarancji, że ta miłość będzie przyjęta. Ona może być odrzucona. Tak samo jak Bóg, obdarzając miłością, obdarza każdego miłością, a są ludzie, którzy odrzucają Jego miłość. Więc to jest to ryzyko. To jest to ryzyko, które niesie za sobą y, relacja. Tak? To jest zrozumiałe?
A?
To jest y, takie, myślę, to jest oczywiście y, filozoficzne wyjaśnienie, to się w ogóle nazywa, taki termin może komuś się kiedyś przyda, teodycea. To jest w filozofii i w teologii zwrot teodycea, czyli nauka o tym, która próbuje wyjaśnić, skąd się wzięło zło. I to jest taki najbardziej popularny w chrześcijaństwie i nie tylko. Tak jak mówiłem, to był taki filozof niemiecki Leibniz, który, który ten taki właśnie dowód przeprowadził. To jest oczywiście bardzo uproszczone, skąd się, skąd się bierze zło. Ale to zostawmy to tylko tak na marginesie, to nie, nie wchodzi w zakres naszego zajmowania się historią Kościoła. Ponieważ powoli wchodzimy w drugi wiek, więc dzisiaj chciałbym troszeczkę, żebyśmy spróbowali Zobaczyć, jak wyglądał ten Kościół końca pierwszego i Kościół drugiego wieku. I, i, i chciałem, żebyśmy to spróbowali zobaczyć na, na przykładzie różnego rodzaju pism chrześcijańskich, które się zachowały z tamtego czasu. Zachowało się trochę do, do, do czasów dzisiejszych. I tak na początek taka, taki podział tej historii pierwszego Kościoła, pierwszych pięciu wieków Kościoła, który się zwykle przyjmuje. Jest to jeden z podziałów i on będzie dla nas pomocny. Więc, więc spróbujemy sobie to tak dla jasności. Czyli jest okres od e, około trzydziestego roku do około dziewięćdziesiątego roku. To jest okres Nowego Testamentu, tak? Czyli od zesłania Ducha Świętego, powstawania pierwszych ksiąg Nowego Testamentu do ostatnich ksiąg. Pamiętacie, mówiliśmy o tym, jakie były osta- ostatnie, czyli najmłodsze księgi Nowego Testamentu.
Blisko.
Jaka jest, jakie się uważa za najstarsze księgi Nowego Testamentu? Pierwsze napisane.
Musisz częściej przychodzić.
No. <laughs> No to Ewangelia, prawda?
Będziemy pamiętać.
Nie. Najstarszy się uważa prawdopodobnie list do Galacjan.
Aha.
Jest najstarszy i listy Pawła są najstarsze z, z tych, które powstały. A najmłodsze to są pisma apostoła Jana. Tak? Czyli, czyli najprawdopodobniej najmłodsza jest, jest Ewangelia Jana, listy Jana, Objawienie jest prawdopodobnie troszeczkę starsze.
I objawienie.
Prawdopodobnie Ewangelia Jana jest najostatnią, jedną z ostatnich ksiąg Nowego Testamentu, które zostały zapisane. Czyli to jest ten okres pierwszego Kościoła, powstawania pierwszych pism. Potem jest okres od około, to są wszystko daty umowne oczywiście, od około dziewięćdziesiątego roku naszej ery do około sto pięćdziesiątego roku naszej ery. I to się nazywa okres pism apostolskich. Zwany też okresem uczniów apostolskich. Czyli uczniowie apostołów Wielu z nich było osobistymi uczniami apostołów, zwłaszcza, zwłaszcza tych, tych, tych uczniowie, uczniowie, tak jak Klemens, tak jak Polikarp, uczniowie Jana Apostoła. I oni zostawili nam całą serię, całą serię różnych pism, o których dzisiaj sobie, dzisiaj sobie porozmawiamy. I oni cieszyli się bardzo dużym szacunkiem jako, jako liderzy. Zresztą myślę, że zobaczymy to, zobaczymy to dzisiaj. Ze względu na to, z jednej strony, że byli właśnie uczniami apostołów, tych pierwszych apostołów, po drugie dlatego, że większość z nich zginęła śmiercią męczeńską, oddała swoje życie za, za wiarę. I później trzeci okres, to jest okres od około sto pięćdziesiątego roku do umowna data czterysta pięćdziesiątego pierwszego roku. Ktoś wie, co się wydarzyło w czterysta pięćdziesiątym pierwszym roku? Czwarty Sobór. Powszechny Sobór w Chalcedonie. I to jest tak zwany okres Ojców Kościoła, zwany też okresem patrystycznym. Tak? Patrystyczny to jest od słowa pater, czyli ojciec. Od około trzeciego wieku zaczyna się używać w Kościele określenia ojciec. Używa się w stosunku do, do biskupów, do, do liderów, do znaczących osób. Zaczyna się używać słowa w znaczeniu szacunku, słowa, słowa ojciec. Pamiętacie jakichś ojców Kościoła? Już nie będziemy się zajmować, którzy wschodni, którzy zachodni, ale jakieś, jakieś imiona wam się gdzieś... Są tu absolwenci K S B?
Nie było tego w historii Kościoła.
Tak, ja nie
Mieliśmy jeden dzień tylko z wykładów z historii.
Tak, święty Augustyn, tak.
Augustyn, super. Augustyn, święty Augustyn. Skąd on jest znany? Potem sobie, jak dojdziemy do piątego wieku, coś więcej porozmawiamy, czwartego, piątego.
Nie rozpowiadam świętego Augustyna.
No, z czego Augustyn jest znany?
Z wyznań.
Wyznania świętego Augustyna. Naprawdę warto przeczytać. Parę wydań się ukazały.
Dzisiaj będę miał tą książkę.
Ja miałem tylko dwie czy trzy księgi.
Ukazało się parę, parę wydań. Fantastyczna jego historia życia, historia nawrócenia. Naprawdę nie, niezwykła. Jego jest takie słynne zdanie, które mówi, że, że Bóg stworzył nas z pustką. I nasze serce jest niespokojne, dopóki Bóg nie zapełni tej, tej, tej pustki. Piękne, piękne zdanie. Zresztą wiele, wiele pięknych rzeczy napisał.
No, na dubie Augustyn.
Kto jeszcze oprócz, oprócz Augustyna?
Powiedział.
Autor tłumaczenia najsłynniejszego łacińskiego, które w kościele Wulgaty, no, jak się nazywał?
Autor Wulgaty.
No, tłumaczenia Wulgaty, która przez wieki była jedynym obowiązującym tłumaczeniem w kościele katolickim, rzymskokatolickim.
Biblia wujka?
Nie, nie, nie.
Nie.
Wujka to nie Biblia wujka.
Gdzie wujek?
Hieronim, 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 tak?
Tak. A.
Był jeszcze Ambroży, biskup Mediolanu.
Ambroży tak, biskup Ambroży Mediolanu.
Bazyli Wielki. Tak, to jest, to byli, to byli naprawdę i ojcowie wschodni, Jan Chryzostom, czyli Złotousty i tak dalej, i tak dalej. Ale do tego dojdziemy, będziemy sobie o tym, o tym jeszcze, o tym jeszcze mówić. Czyli yy, z, zobaczmy, że te pierwszych pięć wieków historii Kościoła zostało podzielone na okresy związane z pismami i z przywódcami Kościoła, jacy byli, jacy byli w danym momencie. Więc, więc jeśli chodzi o ten pierwszy okres, to już tylko powtórka, bo, bo o tym rozmawialiśmy. Pamiętacie, czytaliśmy, czytaliśmy początek Ewangelii Łukasza, kiedy, kiedy Łukasz, Łukasz pisząc o tym, jakby wyjaśniając, dlaczego on opisuje, napisał, że wielu już podjęło się sporządzenia opisu wydarzeń, które się wśród nas dokonały. I, i wiemy o tym, że, że było wielu ludzi, którzy to opisywało. I to są nie tylko księgi, które weszły w skład Nowego Testamentu, ale jest bardzo wiele różnego rodzaju ewangelii, listów, dziejów apostolskich, yy, nawet apokalips napisanych przez, przez różnych autorów. I jeśli chodzi, jeśli chodzi o, o kwestię kanonu Nowego Testamentu powstania, to sobie jak dzisiaj chwilę nam starczy czasu do, do tego jeszcze, jeszcze wrócimy i spróbujemy określić, jak to się stało, że Nowy Testament został, został spisany, bo o tym nie rozmawialiśmy jeszcze. Nie rozmawialiśmy, no właśnie. Ale to, co wiemy, że większość pism Nowego Testamentu zostało spisanych w tym okresie. Wiecie, kiedy pochodzą najstarsze zachowane fragmenty Nowego Testamentu? To jest ewenement. Wiecie, są dzieła starożytne, takie jak na przykład Wojna Galijska Cezara. To jest dzieło, które żaden z historyków dzisiaj go nie neguje, nie przekreśla. A najstarsza kopia, bo oryginał oczywiście się nie zachował, najstarsza kopia Wojny Galijskiej Cezara z, z, zachowała się z okresu dziewięćset lat po napisaniu oryginału. Czyli między oryginałem A najstarszą zachowaną kopią jest dziewięćset lat. A żaden z historyków nie zaneguje tego, że, że wojna galijska Cezara to, był, to, był, to było prawdziwe dzieło. Zachowało się zresztą cztery kopie z czasów średniowiecza wojny galijskiej. Jeśli chodzi o Tukidydesa, historyka greckiego, to jest jeszcze większa przerwa, tysiąc trzysta lat pomiędzy czasem napisania a najstarszą z zachowanych kopii. A wiecie, z kiedy zachowana jest najstarsza kopia? Lata trzydzieste drugiego wieku. To jest ósmy rozdział Ewangelii Jana. Czyli niecałe czterdzieści lat. Niecałe czterdzieści lat po napisaniu Ewangelii Jana już fragmenty znaleziono w Egipcie. Czyli już zawędrowało to do Egiptu. Z czasów pierwszych pięciu wieków, jeśli chodzi o Nowy Testament, zarówno greckie, jak i przekłady na łacinę, na inne, zachowanych jest trzydzieści tysięcy kopii. Z pierwszych pięciu wieków. Wyobraźcie sobie, jak niezwykłym dokumentem historycznym jest Nowy Testament. Jeśli porównujemy Nowy Testament z jakimkolwiek dziełem starożytnym, nie ma drugiego takiego dzieła.
Najlepiej
Nie ma drugiego takiego dzieła, które zachowałoby się w tylu kopiach i też w tylu przekładach. Nie mówiąc o tym, że w cytatach, w różnych dziełach z pierwszych pięciu wieków jest kilkanaście tysięcy cytatów z pism Nowego Testamentu. Także mamy do czynienia z czymś, co, co, co było naprawdę ewenementem. Jeśli chodzi o, o ten okres od około dziewięćdziesiątego roku do stu pięćdziesiątego, to jest bardzo ciekawy okres, dlatego że zachowało się kilkanaście utworów z tamtego czasu. Kilkanaście utworów, które dają nam bardzo wiele informacji na temat tego, jak funkcjonował Kościół w tym czasie. Tak jak mówiliśmy, pamiętacie, Kościół był w zupełnie innym miejscu niż jest dzisiaj. Kościół nie miał Nowego Testamentu. Były pewne księgi, które krążyły, tak? O tym mówiliśmy sobie, że, że Piotr na przykład napisał w pierwszym liście, że ludzie biorą sobie listy Pawła i czytają je. I próbują coś tam w nich odkrywać. Paweł zachęcał, żeby listy posyłać do innych kościołów, żeby inni czytali te listy, które, które on wysyłał. Był szacunek wobec, wobec, wobec tych przywódców, zwłaszcza uczniów Pana Jezusa i pism, które oni zostawili. Więc po kościołach te rzeczy krążyły, ale jeszcze de facto Nowego Testamentu nie było. Wszystko, co oni uważali za pismo, to był Stary Testament. Kościół, struktura to był kościół misyjny. Kościół się dopiero rodził. On dopiero powstawał. I to powodowało, że, że praktycznie przez cały okres drugiego wieku widzimy, jak Kościół, jego struktura się kształtuje. Że tak naprawdę z Kościołem funkcjonującym w pewnej strukturze możemy powiedzieć pod koniec drugiego wieku. Także te wszystkie pisma, one pozwalają nam odkryć, jak ten proces przebiegał. I jednym z najciekawszych pism z tamtego czasu to jest pism Klemensa Rzymskiego do kościoła w Koryncie. Klemens był jednym z, z liderów kościoła w Rzymie. I po roku dziewięćdziesiątym piątym napisał list do kościoła w Koryncie, ponieważ kościół w Koryncie przeżywał bardzo poważne problemy. I okazuje się z tego listu, że przeżywał te same problemy, które przeżywał Kościół założony przez Pawła. A jaki był największy problem Kościoła w Koryncie? Brak jedności. Pamiętacie? Paweł mówi, że powstały cztery stronnictwa. Jedni mówili, ja jestem Piotrowy, drudzy my Pawłowi, inni Apolosowi i byli jeszcze superduchowi, mówili, nie, nie, my jesteśmy tylko od Chrystusa. I były podziały, i kłócili się. I Paweł im praktycznie cały pierwszy list do Koryntian Paweł poświęca temu, żeby pokazać im, jaka jest wartość jedności. Czym jest, czym jest jedność. I okazuje się, że problem się nie skończy. I zobaczmy, co Klemens napisał do, do kościoła w Koryncie. Napisał tak. Zajrzyjcie znów do listu błogosławionego apostoła Pawła. Co wam najpierw napisał na samym początku głoszenia dobrej nowiny? Prawdziwie natchniony Duchem Świętym pisał wam o sobie, Kefasie i Apollosie, gdyż już, już wtedy tworzyliście stronnictwa. Wina wasza była jednak wówczas mniejsza, bo tworzyliście owe stronnictwa wokół apostołów o niezaprzeczalnym autorytecie i wokół człowieka przez niego uznawanego. Dzisiaj zaś pomyślcie tylko, jacy to ludzie zwiedli was na manowce i sprawili, że cieszycie się już mniejszym uznaniem i przygasła sława waszej miłości braterskiej. To wstyd umiłowani, wielki wstyd i rzecz niegodna życia w Chrystusie słyszeć, że ów niezachwiany i stary Kościół w Koryntie, Koryncie przez jedną czy dwie osoby buntuje się przeciw swym prezbiterom.
A wieść ta dotarła nie tylko do nas, lecz i do tych, którzy nie podzielają naszej wiary, także z powodu waszego szaleństwa imię Pana jest znieważane, a i wy sami narażacie się na niebezpieczeństwo. Czyli zobaczcie, ten Kościół był od początku zarażony tym problemem i to ciągle tam się kotłowało, to ciągle tam się działo. Klemens pisze do nich, pisze, że, że niestety nie mógł od razu odpowiedzieć na ich problem, dlatego że pisze, że miał, miał, że Kościół w Rzymie przeżywał problemy i to też pozwala nam jakby datować ten list, bo wiemy, o tym mówiłem ostatnim razem, że w roku dziewięćdziesiątym piątym, około dziewięćdziesiątego piątego, dziewięćdziesiątego szóstego wybuchły prześladowania w Rzymie za cesarza Domicjana. Więc Kościół przeżywał, przeżywał wtedy, wtedy problem, więc, więc yy, Klemens dopiero kiedy, kiedy sam Kościół się uwolnił od tego prześladowania, Klemens mógł dopiero odpowiedzieć im na ten problem. Wiecie, co jest ciekawe, jeśli chodzi, jeśli chodzi o ten list, że możemy zobaczyć, że w pierwszym kościele przywódcy, liderzy cieszyli się bardzo wielkim autorytetem. Klemens mówi tutaj, słuchajcie, Chrystus ustanawia apostołów, apostołowie ustanawiają starszych, biskupów w kościele i dalej diakonów. I oni są ustanowieni po to, żeby Kościół był razem, żeby Kościół szedł w jednym kierunku, żeby wykonywał swoje zadanie, żeby wykonywał y, swoją pracę. I, y, i co jest ciekawe, że z jednej strony możemy zobaczyć tę tę strukturę, strukturę Kościoła wtedy, jaka, jaka była. O tym sobie już wstępnie rozmawialiśmy, gdzie mamy Kościół lokalny, tak? O tym też, też już sobie mówiliśmy, że koncepcja Biblii jest bardzo prosta. Jest Kościół powszechny. Jest Kościół powszechny, do którego należą wszyscy, pamiętacie kto co? Kto narodził się na nowo. Tak? Każdy, kto się narodził na nowo, rodzi się z Boga, staje się częścią Bożej rodziny, jest wyrwany z królestwa ciemności, z królestwa diabła i jest przeniesiony do królestwa światłości, królestwa Bożego Syna.
I w momencie, kiedy rodzimy się na nowo, rodzimy się z Boga, należymy do Niego, jesteśmy jakby częścią Jego rodziny, jesteśmy częścią ciała Chrystusa, tego powszechnego, ogólnego ciała Chrystusa, które istnieje na ziemi. Stąd, patrząc z perspektywy Biblii, Biblia nie ma problemu z, z takim czy z innym kościołem. Bo jeśli istnieją tutaj na ziemi denominacje, kościoły, organizacje, one istnieją po to, żeby móc lepiej się zorganizować, lepiej wykonywać pracę, ale to nie zmienia faktu, że w Bożych oczach istnieje jeden Kościół. I ten Kościół nie składa się z ludzi, którzy sprawują praktyki religijne takie czy inne, czy robią to czy tamto, czy wierzą tak czy inaczej. Jest jedna jedyna, jedno jedyne kryterium, czy jest się częścią Kościoła powszechnego. To jest nowe narodzenie. Nikt ci tego nie może zabrać. I nikt ci tego nie może dać poza Bogiem. Do tego się trzeba tylko na nowo narodzić. Jesteś częścią powszechnego Kościoła. To, co jest widoczne, to, co widać, to jest Kościół lokalny. O tym mówi, używamy takiej nazwy, powiedzmy, umownej dzisiaj. Tak? Moglibyśmy używać wspólnota, parafia, zbór, różnych określeń. Ja lubię określenie Kościół lokalny, bo, bo to jest Kościół, ten widzialny Kościół, który lokalnie jako ciało gromadzi się, zbiera. Tak? Mówiliśmy o tym na samym początku, wyjaśniając sobie znaczenie tego słowa eklezja.